CRC na bicie, człowieka rozpoznasz czynami. Chory rap. Ej. Człowieka rozpoznasz czynami, ej. To są moje smutki i żale, ciągle mam przejebane. To są smutki i żale, to są moje smutki i żale. Czemu moje życie w taki sposób przeżywam? Myślę, że w piekle przebywam. To są smutki i żale, ciągle mam przejebane. To są smutki i żale. Ta bieda i depresja, znam to kurwa doskonale. Znam to doskonale. Znowu człowiek ma zmartwienia, czy na rachunki uzbiera, nikt za darmo nic mi tu nie da. Ta pierdolona ciągła bieda i problemy, czy kiedyś się to zmieni? CRC wie doskonale, jak życie bywa przejebane. Zawsze na koniec miesiąca ta sama historia. Czy będzie starczało na jedzenie i rachunki? CRC nie pamięta, kiedy życie się układało, kiedy forsy na wszystko starczało, kiedy z uśmiechem się wstawało i niczym nie przejmowało. Jak to jest radość życia czerpać, przyszłości się nie bać, tylko spokojnie na nią czekać. Tylko spokojnie na nią czekać. To są smutki i żale, to są moje smutki i żale. Ciągle mam przejebane, to są smutki i żale, to są moje smutki i żale. Czemu moje życie w taki sposób przeżywam? Myślę, że w piekle przebywam. To są smutki i żale, ciągle mam przejebane. To są smutki i żale, ta bieda i depresja, znam to kurwa doskonale. Znam to doskonale. Przez ten wypadek ciągle liżę rany. Marzę, że zostanę poskładany, ale przez lekarzy tylko oglądany i coraz bardziej do nich zniechęcany. Na Facebooku status zmieniony, z depresją zaręczony. Ciągle bóle głowy, nie wyobrażacie sobie, z jakim żyję do tego bólem nogi. Mimo że przygnieciony byłem karuzelą, nie czuję się, że jestem kaleką, ale przestałem być optymistą, teraz bardziej realistą, a jednak nie, chyba tak naprawdę jestem pesymistą. Ej, jestem pesymistą. To są moje smutki i żale, ciągle mam przejebane. To są smutki i żale, to są moje smutki i żale. Czemu moje życie w taki sposób przeżywam? Myślę, że w piekle przebywam. To są smutki i żale, ciągle mam przejebane. To są smutki i żale, ta bieda i depresja, znam to kurwa doskonale. Znam to doskonale. Co mi przyszłość przyniesie, co mi przyszłość przyniesie? Tego wiedzieć chyba nie chcę. Teraz teraźniejszość mnie nie rozpieszcza. Czuję się czasami, jakbym na piekło był skazany, już do piekła przyzwyczajany. Jak moje serce i duszę jakaś siła miłości oducza. Jak moje serce umiera w konwulsjach. Ostatkami mi siły, miłości, spokój i radość. Przyzywam, na odrobinę szczęścia chyba zasługuję. Na odrobinę spokoju zapracowałem. Na odrobinę miłości, skoro tyle wycierpiałem, zasługuję. Bo już taką pustkę w środku czuję, bo już taką pustkę w środku czuję.
To są moje smutki i żale, ciągle mam przejebane. To są smutki i żale, to są moje smutki i żale. Czemu moje życie w taki sposób przeżywam? Myślę, że w piekle przeżywam. To są smutki i żale, ciągle mam przejebane. To są smutki i żale. Ta bieda i depresja, znam to kurwa doskonale. Znam to doskonale, znam to doskonale. Pokój.